Andrzej Duda od czasu do czasu lubi pokazać się z innej, mniej oficjalnej strony. Ostatnio postanowił podzielić się z internautami przepisem na szynkę wiejską, o którym to opowiedział na jego Instagramie prezes Zakładu Mięsnego Płatek, Janusz Zalarski. Andrzej Duda na swoim Instagramie udostępnił filmik, na którym to zaprezentował, w jaki sposób przygotowywana jest wiejska szynka. O przepisie opowiedział prezes Janusz Zalarski, który specjalizuje się w tego typu mięsnych wyrobach. Andrzej Duda na Instagramie zdradza przepis na szynkę wiejską. W ostatnim czasie na mediach społecznościowych prezydenta R P dzieje się bardzo dużo. Andrzej Duda opublikował właśnie film, na którym prezes Zakładu Przetwórstwa Mięsnego Płatek Janusz Zalarski zdradza sekret przygotowania pysznej wiejskiej szynki. Póki co nie wiadomo, dlaczego zakład został zaszczycony wizytą głowy państwa. Krótki popis i opis przygotowania szynki w zakładach przetwórstwa mięsnego Płatek. Opisuje prezes pan Janusz Zalarski. Warto zobaczyć. Czytamy na Instagramie. Najwyraźniej internautom spodobał się materiał. Warto zobaczyć. Napisał użytkownik. Mega ciekawe, czytamy pod filmem. Aż nabrałem ochoty. Śmieje się mężczyzna. Na filmie szynka przygotowywana jest przez wybitnego specjalistę, najlepszego pracownika firmy, a przynajmniej tak twierdzi Andrzej Duda, który o tym fakcie poinformował wszystkich obserwatorów swoich social mediów. Jak brzmi tajemnica przygotowania szynki? Oto ona. To jest szynka wiejska wędzona. Szynka jest najpierw marynowana, później masowana, następnie wkładana na drążek. Tak przygotowana trafia do wędzarni, opowiada z pasją prezes Janusz Zalarski. Pozostaje pytanie, czy to właśnie szynką wędzoną powinien się w tej chwili zajmować prezydent?